Przez ostatnie pół roku rozmawiałem z co najmniej pięćdziesięcioma przedsiębiorcami w Polsce na temat A I i automatyzacji. I dziś opowiem Ci o tym, za jakie automatyzacje płacą małe firmy w Polsce. Skupię się wyłącznie na tych zastosowaniach, które albo sam wdrażałem, albo pomagałem je wdrażać, albo po prostu rozmawiałem o nich z tymi przedsiębiorcami czy też konsultantami, lecz tak jakby nie doszły do skutku z mojej perspektywy, bo nie chcę też udawać, że wszystkie moje działania, wszystkie moje rozmowy kończą się sukcesem. Więc w tym filmiku będzie zero hype'u i zero ściemy. To też oznacza, że moje przykłady będą mniej spektakularne w porównaniu z tym, co możesz zobaczyć na przykład na LinkedIn, ale będą prawdziwe i praktyczne. Bo chcę Ci tylko powiedzieć, że strasznie mnie wpienia, kiedy przeglądam LinkedIn i widzę mnóstwo automatyzacji, które według ich twórców są warte miliony albo zastępują całe zespoły, nie wiem, sprzedaży, marketingu, cokolwiek. Ostatnio wkurzył mnie też filmik na YouTubie tutaj moich konkurentów akurat, którzy twierdzą, że zastąpili sekretarkę, a jedyne co zrobili, to stworzyli głosowego bota, który nie potrafi nawet maila wysłać ani wbić spotkania w kalendarz. Bo takie sytuacje sprawiają, że ten hype staje się gigantyczny, że mamy wygórowane oczekiwania odnośnie tego, co już dziś jest możliwe. Moim zdaniem wyrządza to znacznie więcej krzywdy niż czyni dobrego. I dlatego ja bym chciał tutaj to troszkę sprowadzić na ziemię, więc te moje zastosowania będą bardziej przyziemne, ale tak jak mówię, proste i prawdziwe, bo też jeżeli jeszcze nie wdrażałeś żadnych projektów, to rzucanie się na tę mega automatyzację od wszystkiego to jest gwarancja porażki. Więc moje przykłady nie będą zastępować całych ludzi czy zespołów, będą po prostu pomagać w odzyskiwaniu po kilka godzin tygodniowo, czy pozwolą nam zapomnieć o dupotaskach, czyli o zadaniach, których nie znosimy, ale i tak trzeba je zrobić. Więc dobra, już teraz przechodzę do samych zastosowań. Dużo z tych automatyzacji, o których będę tutaj opowiadał, znajdują się też na moim kanale, przy-, przynajmniej ich przykłady. Ja też, e, zrobię taką małą, e, taką małą paczkę z tymi automatyzacjami i one będą za darmo do pobrania przez link, który podam w komentarzu i też w opisie, więc spraw-, e, zachęcam cię, żebyś to sprawdził, e, żebyś też miał tak jakby troszkę łatwiejszy start, jeżeli chodzi o, jeżeli zamierzasz tworzyć swoje pierwsze automatyzacje. Najbardziej polecam tak jakby ob-, oglądanie filmików i jednocześnie zasilanie się tymi, e, szablonami, które ode mnie dostaniesz. Ale teraz już naprawdę przechodzę do tego, e, po co tutaj się zebraliśmy, czyli będę opowiadał o tych zastosowaniach. Nie, nie wszyscy w ogóle wiedzą, czym tak naprawdę, po co są te automatyzacje, po co jest A I. Mm, Jest bardzo dużo właśnie hype'u i takich skrajnych opinii na temat tego, że o, A I już nam zabierze pracę, e, zaraz, albo w drugą, całkowicie drugą stronę, że ej, zobacz, jakie to A I jest głupie, bo nawet nie potrafi czegoś tam policzyć. Mm, Chodzi o to, że A I ma już bardzo dużo zastosowań, automatyzacje mają bardzo dużo zastosowań, a one razem Łączą takie naprawdę najbardziej potężne w tej chwili rozwiązanie, dlatego że automatyzacje polegają na tym, że możemy robić pewne rzeczy krok po kroku i łączyć ze sobą narzędzia, a A I rzucone na tę automatyzację dodaje trochę więcej inteligencji i trochę więcej elastyczności, dlatego to połączenie sprawia, że możemy naprawdę w bardzo kreatywne sposoby właśnie oszczędzać czas, szybciej reagować na jakieś konkretne działania. Ja osobiście też uzyskuję dużo spokoju psychicznego, kiedy tak jakby udaje mi się zautomatyzować albo przynajmniej częściowo zautomatyzować jakieś zadania, za którymi nie przepadam. Zaraz będę o nich trochę więcej opowiadał. No i też automatyzacje same w sobie zmuszają nas do trochę lepszej organizacji pracy, bo tutaj nie chodzi o to, że automatyzacja sama w sobie nam organizuje pracę. Najlepsza automatyzacja jest wtedy, kiedy jest tak jakby nałożona na bardzo skuteczny i dobrze zorganizowany proces, który już istnieje, bo rzucanie właśnie automatyzacji na chaos nie kończy się dobrze, to po prostu nie działa. Więc jeżeli chcemy mieć własną automatyzację, to tak naprawdę musimy zacząć od procesu i musimy go dobrze zorganizować. Właśnie automatyzacja wymusza na nas to, żebyśmy się lepiej organizowali, a dzięki temu zaoszczędzali czas, nawet jeszcze zanim dojdziemy do samej automatyzacji. Dobra, a teraz mam już dziewięć konkretnych przykładów i zacznę je teraz wymieniać. Podzieliłem sobie je na takie kategorie, na cztery różne kategorie, zaraz je zobaczysz. Po prostu nazwałem przetwarzaniem głosu i obrazu na tabelę. W tabeli chodzi po prostu o to, że po drugiej stronie mamy jakąś strukturę danych i w moim, na moim kanale znajdziesz tak naprawdę sporo zastosowań tych głosowych, dlatego że ja bardzo szybko odkryłem, że bardzo lubię mówić po prostu do telefonu, żeby coś śledzić. To nie wiem, czy to jest najlepsze słowo, ale chodzi o to, że jeden z pierwszych filmików, filmików, jaki nagrałem, to było coś takiego, że po prostu mówiłem do telefonu i ten telefon mi tam gdzieś albo wysłał maila, albo stworzył jakieś nowe spotkanie w kalendarzu i coś takiego. I z tego się zrodził tak naprawdę pierwszy projekt, który zrobiłem za pieniądze, gdzie odezwał się do mnie klient i powiedział, że on próbuje coś takiego zrobić, tylko że po stronie Google Sheets chce zapisywać swoje wydatki, że właśnie chce powiedzieć, hej, właśnie wydałem tyle i tyle pieniędzy na, w takim i takim miejscu. I, ja, i on od dwóch dni się z tym męczył, nie wiedział, jak to zrobić. Ja mu to zrobiłem w jakieś dwadzieścia minut. To było takie moje pierwsze płatne zlecenie. Nagrałem też o tym filmik, który w ogóle okazał się moim najlepszym filmikiem jak do tej pory, jeżeli chodzi o oglądalność. I z tego też przyszło do mnie sporo osób.
właśnie z bardzo podobnymi potrzebami, na zasadzie, że chcieliby mówić do telefonu i żeby coś się gdzieś w tabeli jakiejś zadziało, w jakiejś bazie danych, albo chcieliby też wysyłać jakieś obrazy. I tak naprawdę umieszczam tutaj to zastosowanie jako pierwsze, dlatego że po prostu najwięcej z tym robiłem jak do tej pory i przyznaję, że te projekty, które robiłem, te zastosowania, one były względnie proste, przez co nie były zbyt drogie, ale były też dla właścicieli takich bardzo małych biznesów i chodzi przede wszystkim, chodziło im też przede wszystkim o to, żeby o niczym nie zapominać, że chcieliby sobie uporządkować właśnie inwentarz, chcieliby sobie uporządkować swoje wydatki, żeby to mieć zawsze na papierze i u nich akurat to wygląda tak, że chcieliby to robić głosowo, ale też chcieliby właśnie jakieś obrazy przetwarzać, czyli też akurat się zdarzyło tak, że znowu z wydatkami zrobiłem, tylko że dużo bardziej zaawansowany projekt, bo więcej rzeczy trzeba było notować i to działa właśnie albo po głosie, albo poprzez wrzucenie zdjęcia pliku z fakturą, albo poprzez print screen z jakiegoś tam przelewu bankowego i to po prostu zapisuje wydatek w bazie, albo właśnie z inwentarzem. Też o tym nagrałem filmik, zrobiłem, zmieniłem trochę zastosowanie, że jakiś tam inwentarz kawy zrobiłem. To też chodzi o to, że albo głosowo mówimy, że a właśnie przyszło jakieś zamówienie albo coś, albo robimy zdjęcia, gdzie jest nazwa, jakiś tam kod, to wszystko i dzięki temu wszystko nam się potem aktualizuje po stronie właśnie takiej bazy danych. I moim zdaniem te zastosowania, one tak jakby nie są warte miliony, ale odciążają nas od tych bardzo denerwujących rzeczy. Ja też właśnie na samym początku, to moje pierwsze zastosowanie to było, że zrobiłem sobie challenge, że siedemdziesiąt pięć dni z rzędu robiłem minimum sto pompek, ale po kilku dniach właśnie przestawałem nadążać za tym, bo zapominałem tak jakby to odnotować gdzieś i minęły dwa dni, nie wiedziałem, ile zrobiłem dokładnie i tak dalej. Stworzyłem sobie wtedy bardzo prostego, właśnie prostą automatyzację, gdzie już tylko do telefonu mówiłem, już ani razu od tamtego czasu przez dwa miesiące nie wpisałem tych danych ręcznie. Mam taką fajną historię, historię moich konwersacji właśnie, kiedy tylko jest widać moją wiadomość głosową i odpowiedź, w sensie odpowiedź z bota, że to zostało zapisane. Więc to jest takie moje ulubione zastosowanie, ale mówię, tutaj nie ma ukrytych milionów, to są raczej takie, takie odciążenie nas od tych takich denerwujących rzeczy, ale dzięki temu właśnie to też jest ten koniec z zapominaniem, bo ludzie po prostu o tym zapominają, często po paru dniach dopiero próbują się odkopać, często po tygodniach i, już, i często też to jest po prostu porzucane. Kolejne zastosowanie, ja to tak ogólnie nazwałem taką kategorię właśnie asystenci do sprzedaży oraz obsługi klienta. Niedawno dostałem wiadomość od handlowca, który mi powiedział, budowanie relacji z klientami jest kluczowe i boty tego nie zmienią za szybko.
I jemu chodziło o to, on, on jest po prostu sceptykiem, jeżeli chodzi o A I i automatyzację. I, ale on popełnił, o ile ja się z nim zgadzam w stu procentach, że budowanie relacji z klientami jest kluczowe i boty tego nie zmienią, to jest w stu procentach prawda, to jego wnioski, jakie on z tego wyciągnął, są na zasadzie hej, A I jest bezużyteczny w pracy handlowca. Ale z tym się kompletnie nie zgadzam, dlatego że to jest absolutnie błędne podejście i on, ten handlowiec popełnia trzy błędy, trzy gigantyczne błędy w rozumowaniu. Po pierwsze, e, zakłada, że A I to są boty. Boty to jest może maksymalnie jeden procent zastosowań A I, te chatboty. Po drugie, on zakłada, że A I ma zastąpić handlowców, co też jest nieprawdą. A I ma nas wesprzeć w tym wszystkim, a po trzecie zakłada, że tak jakby sto procent pracy handlowca to jest budowanie relacji z klientami, co jest absolutnie też nieprawdą. Tutaj widzisz, troszkę wymieniłem sobie rzeczy właśnie, jakie, w jakich wspiera nas A I i automatyzacja. I prawda jest taka, że A I i automatyzacja są po to, żeby nas odciążyć od tych innych rzeczy, które nie są tym budowaniem relacji, nie są tak jakby próbą zrozumienia klienta, nie są tym wszystkim, co sprawia, że ktoś jest bardzo dobrym handlowcem. Tak? Ci najlepsi handlowcy to są przede wszystkim świetni w komunikacji, w rozmowach i właśnie w zrozumieniu drugiej strony, a nie najlepszy handlowiec to ten, co najlepiej aktualizuje C R M, czy, e, najszybciej pisze oferty. Nie? Tutaj to w ogóle tak nie jest. I, i chodzi o to, że A I jest po to i te automatyzacje są po to, żeby nas odciążyć z tych, ja, no, ja będę używał tego zwrotu, bo on mi się bardzo podoba, to są te dupotaski. No, nikt tego nie lubi. No i ja też wolę rozmawiać z ludźmi, niż potem pisać notatki ze spotkania i je wysyłać, albo próbować z nich coś tam wyciągnąć. No tego nie lubię. No. I nigdy tego nie polubię i cieszę się, że już mam narzędzia i rozwiązania, dzięki którym nie muszę tego wszystkiego robić ręcznie od A do Z. Więc tutaj to moje pierwsze zastosowanie, to jest, e, jeżeli chodzi o sprzedaż, to jest ten właśnie taki asystent sprzedaży tak ogólnie, czyli taki, to już będzie takie wykorzystanie A I właśnie do tworzenia takich ofert, ale na podstawie tych innych informacji, które udało nam się zebrać o kliencie, od klienta, zebraniu jego potrzeb. Jeżeli ktoś się nie odezwie, trzeba follow-upować. Więc też można sobie pod to zbudować prostą automatyzację w stylu przypomnij mi po trzech dniach, przypomnij mi po pięciu dniach, żebym się odezwał i, i mieć to wszystko. Nie, ale tutaj znowu widać, że to musi być proces, bo to nie jest tak, że mogę sobie zrobić automatyzację, nie mając tego ogarniętego po stronie narzędzi czy samego procesu. Nie, automatyzacja rzucona na nic, to ona nie zadziała, no bo ona musi z czegoś czerpać informacje, tak? Dlatego Mówię, tutaj ten asystent ma bardzo dużą wartość. Przejdę do kolejnego asystenta sprzedażowego i to będzie po prostu ta aktualizacja C R M-a i, i, i ogólnie, że to się odbędzie po, po działaniach jakichś tam leadów, użytkowników. Ja akurat mam coś takiego porobionego, że mi leady spływają z kilku miejsc. Mam tutaj tego YouTube'a, gdzie, z którego odsyłam właśnie do moich lead magnetów w postaci darmowych automatyzacji, które robię. Zapraszam też ludzi na rozmowę. No i mam też ankiety do mentoringu, dlatego że w tej chwili najczęściej zajmuję się właśnie pomaganiem poprzez mentoring indywidualny, to znaczy, że ja właśnie pomagam osobom nietechnicznym w budowaniu takich automatyzacji z wykorzystaniem A I. Ja uczę tych rzeczy, więc jeżeli jesteś dokładnie czymś takim zainteresowany, to sprawdź w komentarzu i w opisie. Tam będzie formularz, ankietka do wypełnienia i też to tak u mnie działa, że jeżeli ją wypełnisz, ja dostanę informację. Jeżeli to zrobisz do godziny siedemnastej, to i podasz mi swój numer telefonu, no to możesz się spodziewać, że ja bardzo szybko do ciebie zadzwonię. <laughs> Nie wierzysz, to mnie sprawdź. A jeżeli znasz zasady, jeżeli chodzi o handel, jeżeli chodzi o sprzedaż, to wiesz, że bardzo szybka reakcja po, w momencie, w którym ktoś wypełnił jakąś ankietę, czy ogólnie dołączył, został właśnie twoim leadem, wiesz, że jeżeli się odezwiesz do niego w przeciągu, nie wiem, sześćdziesięciu sekund, to twoje szanse na sprzedaż są naprawdę duże, więc sprawdź mnie, jeśli mi nie wierzysz, ja się odezwę. No i, i tutaj w tym C R M-ie chodzi przede wszystkim o to, żeby zbierać to w jedno miejsce z różnych źródeł leadów i potem tak jakby aktualizować ich status i pilnować jakichś dat i kiedy jakieś działania powinny zostać wykonane, ale też znowu wymaga to właśnie porządku po stronie narzędzia. A teraz już trzecia kategoria, czyli asystenci do pracy z dokumentami, danymi i ogólnie takimi bazami wiedzy. W pracy dużo czasu tracimy na właśnie takie ręczne przenoszenie danych, przeszukiwanie jakichś dokumentów i, i ogólnie tak jakby wyciąganie jakichś informacji z jakichś, nie wiem, P D F-ów, tego wszystkiego, przenoszenie tego. I chodzi o to, że dużo właśnie z tych zajęć, tak naprawdę większość może już zostać z, przynajmniej w dużej mierze zautomatyzowana. Ja zacznę od takiego wyciągania danych z dokumentów typu jakieś P D F-y i faktury. Ostatnio już wypuściłem filmik o tym właśnie, jak zrobić automatycznego O C R A na zasadzie, że N osiem N, czyli narzędzie, z którego korzystam, w którym robię automatyzację, ma dostęp do mojej skrzynki na Gmailu. No i cyklicznie raz na, raz na dzień sprawdzam, czy przyszły jakieś maile, w których znajdowały się P D F-y z jakimiś fakturami. I jeżeli tak, to te P D F-y są Sczytywane, te faktury są sczytywane, ich dane są sczytywane, jeżeli chodzi o to, komu, za co, ile zapłaciłem i kiedy. Zapisuję to sobie w swoim, w swoim arkuszu, a także sam plik pobieram do odpowiedniego folderu na moim Drive'ie. W sensie już powiedziałem tak naprawdę o dwóch <laughs> rzeczach, czyli zarówno wyciąganie tych, tych najważniejszych informacji, jak i przenoszenie samych plików z miejsca na miejsce. O tym zaraz powiem jeszcze troszkę więcej, ale tutaj chodzi przede wszystkim o to, że nie trzeba ręcznie przepisywać tych danych. Mam, można automatycznie zrobić O C R-a za grosze. Ja o tym właśnie też mówię w tamtym filmiku. I już nawet nigdy nie myśleć o tym, żeby przepisywać takie rzeczy ręcznie. Kolejnym zastosowaniem właśnie jest to przenoszenie plików. Już, już wspomniałem, ale właśnie chodzi też o to, że można to automatycznie przenosić pliki z miejsca na miejsce. No dla mnie najłatwiej to jest po prostu taki porządek mieć na, na Drive'ie, na, Google, na, na dysku Google'a, dlatego że ja po prostu z niego korzystam i tam mogę mieć sobie fakt, foldery, mogę je sobie w mądry sposób posegregować, na przykład mm, po, po dacie, po miesiącu, po tygodniu, po kliencie. Można to sobie w bardzo mądry sposób zaplanować i też po prostu przeszukiwać maila. Mogą to być też jakieś inne miejsca, to nie musi być wcale mail, i przenosić właśnie te odpowiednie pliki do odpowiednich miejsc. Albo też można je wysyłać odpowiednim osobom, tak? Można w załączniku przesyłać na maila do kogoś innego. Więc to też są bardzo praktyczne takie zastosowania, które właśnie znowu wymagają dużo tej takiej manualnej pracy, której no, nie lubimy, tak? Przejdę do kolejnego zastosowania. Troszkę nie wiedziałem, gdzie go wrzucić, czy tutaj, bo właśnie z-, mówię o pracy z dokumentami, czy właśnie do obsługi klienta, bo też wcześniej tak jakby chyba planowałem to wrzucić przy tych rzeczach sprzedażowych i obsługi klienta. Ostatecznie znalazło się to tutaj. Dzięki temu, że mamy A I, że mamy, że mamy modele językowe, jesteśmy w stanie przekazywać tym modelom informacje na temat naszej firmy, na zasadzie jakiejś tam polityki firmy, jakiejś wartości, ale też po prostu możemy mieć taką bazę z najczęściej zadawy-, z najczęściej zadawanymi pytaniami i odpowiedziami do nich, więc jeżeli wciąż odpowiadasz na te same maile, czy twoi pracownicy odpowiadają wciąż na te same maile, to już naprawdę można sobie łatwo zautomatyzować, odczytywać te maile z zapytaniami, znajdować w bazie odpowiedzi, wy-, tak jakby podać konkretne instrukcje modelom językowym do tego, w jaki sposób one powinny odpowiedzieć na dane zapytanie i mm, po prostu wysyłać. Można dla bezpieczeństwa na początku można dodać człowieka, w sensie, żeby sprawdzać tą odpowiedź z modelu językowego, zanim ona zostanie przesłana, czyli że dostajesz nagle powiadomienie, że ej, tutaj padło takie zapytanie, a to jest odpowiedź, którą chciałbym wysłać, czy ona ci pasuje i wtedy jeżeli w większości, no chodzi o to, żeby na początku, tuż kiedy robisz, wykonujesz pierwsze próby, żeby nie puścić, nie spuścić ze smyczy po prostu tego A I, żeby na wszystko sam odpowiadał, tylko chodzi o to, żeby jednak była ta kontrola po stronie człowieka i dopiero kiedy widzimy, że to rzeczywiście działa bez zarzutów i ty nie musisz poprawiać tych maili, no to można odłączyć ciebie z tego obowiązku i pozwolić modelom językowym na odpowiadanie. I to można też właśnie w postaci maila, w postaci jakichś, w postaci chatbotów, chociaż ja przyznaję, że akurat ja jeszcze nikomu nie wdrażałem chatbota, tak, więc to jest taka moja mini refleksja. Nie wiem, jak bardzo praktyczne są chatboty. Wiem, że ludzie mają na stronkach chatboty, ale ja jakiś nie jestem wielkim fanem taki, takiego rozwiązania. Jedziemy dalej i to już będzie czwarta kategoria. I tutaj bardziej chodzi o to, że żeby tworzyć jakieś automatyczne raporty, automatyczny research szczegółowy na podstawie czego, informacji, które się znajdują w internecie, gdyż wiem, że na to marnowane są gigantyczne godziny. Szczególnie jeżeli chodzi o próbę właśnie uzyskania jakichś informacji na temat naszych potencjalnych klientów. Zamiast przeszukiwać, wyobraź sobie, że masz bazę, nie wiem, chcesz się odezwać do dwudziestu osób i chcesz na temat każdego z tych potencjalnych klientów zebrać informacje. To znaczy, że musisz wejść na dwadzieścia profili na social media, musisz wejść na dwadzieścia stron internetowych, przeszukać jakieś informacje, przeklikać te wszystkie podstrony, zobaczyć, co tak jakby, czym w ogóle się ta firma zajmuje. To są po prostu godziny i mówimy o dwudziestu klientach, a, a o dwudziestu leadach, a co jeżeli ich jest dwieście? No to już nagle musisz zatrudnić kogoś, czy tam po prostu poświęcić czyjś etat na to, żeby on, nie wiem, przez tydzień czy tam dwa zbierał te informacje na temat konkretnych potencjalnych leadów. I to jest stare podejście, bo już dzisiaj nie trzeba tego robić w ten sposób, dlatego że no po prostu możemy wpuścić jakieś scrapery, możemy pobierać informacje na temat tego, co się znajduje na danych stronach internetowych. No i można wykorzystać A I do tego, żeby po prostu podsumowania na ten temat robić. Więc ja się zatrzymałem na tym slajdzie.
Już powiedziałem tak naprawdę o tym researchu, więcej to będzie chyba kolejne zastosowanie, ale chodzi też o to, że na przykład dużo osób, zacznę od tego zastosowania, gdyż właśnie pojawiło mi się teraz kilka zapytań o coś takiego, czyli takie właśnie cykliczne raporty z, nie wiem, albo właśnie można śledzić jakieś konkretne newsy na, na jakiś tam dany temat. Dużo ludzi już się dawno pogubiło w newsletterach, które po prostu subskrybuje. Jest tego za dużo, nie ma kiedy ich czytać. Też można po prostu na podstawie tych konkretnych newsletterów sobie, nie wiem, raz dziennie dostawać takie to w pigułce wszystko, czy też takie dostosowane do ciebie, gdzie po prostu A I przeczyta te wszystkie newslettery, wie, co cię obchodzi, wie, co cię nie obchodzi, to, co cię nie obchodzi, w ogóle nawet tego nie zobaczysz, zrobi dla ciebie podsumowanie, pokaże ci, gdzie możesz więcej informacji na ten temat uzyskać. Social media, dlatego że też powiedzmy, że nie wiem, jesteś gdzieś tam, ma, masz kilkanaście, czy tam może nawet kilkadziesiąt osób, które śledzisz na social media, na jakimś LinkedInie, na Twitterze, czy coś takiego i no ale też nie chcesz cały czas scrollować, nie chcesz wchodzić na te, na te media, dlatego że one cię po prostu rozpraszają. Chcesz raz dziennie dostać podsumowanie na przykład i, i tego, co, co te osoby mówiły. No i jeżeli coś cię zainteresuje, wtedy na przykład wejść i, i nie wiem, zostawić komentarz, czy tam polubić. Więc no tutaj jest bardzo duży potencjał, jeżeli chodzi o to właśnie tworzenie raportów, takich ja to tutaj nazwałem, na podstawie informacji, które i tak zbieramy. I to, tu jest naprawdę mnóstwo zaoszczędzonego czasu. Wspominałem o tym researchu. Ja teraz w ostatnim filmiku tak naprawdę zrobiłem research, gdzie pokazałem takie zastosowanie. Nie wiem, nagle mi przyszło do głowy, że chcę się dowiedzieć, jak wyglądają trendy w mojej branży na najbliższe dwa trzy lata. Mówię tylko do telefonu, hej, weź mi zrób dogłębny research na właśnie ten temat, jestem w takiej, takiej branży, chcę się dowiedzieć to, to i to i po prostu wymieniasz te rzeczy, bo im więcej tych rzeczy wymienisz, o co ci konkretnie chodzi, tym lepszy ten research będzie. Puszczasz to w Perplexity, automatycznie po trzech minutach masz raport na mailu. Dokładnie z tego możesz też jakieś i, i wszystkie źródła, skąd to zostało, skąd te informacje zostały wzięte. Więc to jest naprawdę bardzo, bardzo praktyczne zastosowanie, w które ja teraz dopiero wchodzę, ale bardzo polecam, bo wiem, że właśnie mnóstwo godzin jest marnowane właśnie na pobieranie, szukanie, znajdowanie odpowiednich informacji w internecie. No i mam tutaj jeszcze tak właśnie konkretne zastosowanie, na przykład właśnie do scraping i zbieranie danych ze stron W W W, czyli też właśnie o tym researchu na temat potencjalnych leadów czy klientów. Pomyśl takie proste zastosowanie, jakiś lead trafia na twoją stronę, Nie wiem, wypełnił ci jakąś twoją ankietę. I w tym, i, i to nie jest jakiś tam Gmail, domena, tylko domena jakiejś firmy. Ty możesz sobie puścić automatyzację, w której tak, zostanie odczytana ta domena i robisz scraping na tą domenę. Wyciągasz jak najwięcej informacji na temat tego, czym się ta dana firma zajmuje, wyciągasz też może jakieś dodatkowe maile, może jakiś numer telefonu się tam znajduje i tak dalej. I nagle możesz sobie zrobić takie podsumowanie na temat całej tej działalności danej firmy. Możesz to sobie, możesz wykorzystać A I po to, żeby zderzyć to z tobą, z tym, czym ty się zajmujesz i twoja firma, i wtedy robisz tak jakby już przygotowanie pod jakąś tam wstępną ofertę, czy tam po prostu, nie wiem, jakieś zapoznanie, ale na tej zasadzie, że ty już wiesz, czy tam A I ci pomaga w tym, w jaki sposób, jakie potencjalne problemy danego klienta ty jesteś w stanie rozwiązać, plus właśnie ta personalizacja, jeżeli chodzi o, o, same, o samo zastosowanie. Więc no, potencjał tutaj jest gigantyczny. I tutaj znowu troszkę się odwołuję do sprzedaży w tym, w tym zastosowaniu, ale też właśnie, nie wiem, może chcesz pobierać jakieś informacje na temat, nie wiem, ofert pracy, które się znajdują właśnie na pracuj kropka p l, ile płacą za coś, jakie są wymagania na dane stanowiska. Takie rzeczy też można po prostu automatyzować w tej chwili, bo można wyszukiwać odpowiednie stanowiska, czy coś może na O L X-ie albo na jakichś tam innych platformach sprzedażowych, w sensie coś może, nie wiem, szukasz mieszkania albo coś już ba-, takie bardziej prywatne zastosowanie, ale możesz skrejpować też właśnie takiego typu wyszukiwarki, tak? To już było te dziewięć zastosowań. Myślę, że i tak jak mówię, ja się skupiłem tylko na tych, z którymi sam do tej pory miałem do czynienia, a nie które widziałem gdzieś w internecie, czy które przeszukiwałem na YouTubie, czy na jakichś tam innych portalach typu Reddit czy LinkedIn. Więc wiem, że to są konkretne zastosowania, o których już przedsiębiorcy myślą, które zaczynają wdrażać i w których ja też pomagam. Więc jeżeli szukasz pomocy, to proszę się odezwij do mnie. Kontakt też znajdziesz w opisie i w komentarzu. A na dziś to już wszystko, więc zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia.